Cześć, chciałem Wam dzisiaj pokazać, jak sprawdzić silnik odkurzacza firmy Electrolux, model ZAC 6705. Ogólnie objaw niesprawności odkurzacza był taki, że po wciśnięciu przycisku włączania nie działo się nic. Rozebrałem odkurzacz, no i aż dotarłem do silnika. I teraz chciałem Wam pokazać, jak sprawdzić sam silnik za pomocą multimetru. Pierwsze, co sprawdziłem, to czy na pewno szczotki mają kontakt z wirnikiem. I już Wam pokazuję, jak to sprawdzić. Ustawiam sobie multimetr na rezystancję, albo łatwiej możemy sobie ustawić nawet wstępnie na przejście. I tak. Na początku sprawdzamy, czy jest w ogóle przejście od samej obudowy szczotki do tego miejsca. Jest przejście. Następnie na wirniku, na żłobieniu tak samo dotykamy, żeby sprawdzić, czy jest przejście pomiędzy szczotką a zaciskiem. Jest, tak więc z jednej strony. I to samo robimy z drugiej strony, czyli dotykamy obudowy szczotki, sprawdzamy na zacisku, jest przejście. I następnie na samym żłobku wirnika widzimy, przejście jest, czyli jest samo połączenie mamy sprawdzone. Następnie możemy sprawdzić rezystancję pomiędzy dwoma zaciskami neutralnego i fazowego i mamy wartość 5,2 ohma. Jeszcze, żeby całkowicie potwierdzić, że sam silnik jest sprawny, możemy zrobić taki eksperyment, że podłączymy sobie krokodylki pod dwa zaciski. Jeden i tutaj drugi. Multimetr ustawiamy na napięcie przemienne i teraz możemy obrócić lekko samym silnikiem. Jak widzicie, generuje się minimalne napięcie, co oznacza, że Nie ma żadnych przerw w zwojach, ani zwarcia, czyli wygląda na to, że silnik jest jak najbardziej sprawny. Ogólnie objawem był taki, zaraz Wam pokażę, że taki amortyzator, który znajduje się pod silnikiem, jest on montowany w ten sposób. On ma takie dwie gumowe wypustki. Jak widać, te wypustki są tak zaprojektowane, że po pewnym czasie po uruchamianiu sam silnik przy starcie po prostu zrywa te dwie gumowe wypustki, jak widać u mnie są urwane, przez co silnik obraca się w obudowie i wypina z zacisku. I tutaj była właśnie taka przyczyna uszkodzenia odkurzacza, że te dwie wypustki gumowe, które są tutaj, one po prostu pękły. Nawet widzicie, że są tutaj takie otworki porobione, nie wiem po co, przecież taki otwór w takim mocowaniu sprawia, że on jest dodatkowo łatwy do uszkodzenia i teraz będę musiał zamówić taki wspornik albo spróbuję w jakiś sposób opaską złapać w tym przejściu jednym i drugim, tak żeby opaska nie zahaczała o wirnik, uzwojenie wirnika. Ok, jeszcze tutaj Wam pokażę, jaki jest oznaczenie. Ok, tak więc teraz przystąpię do ponownego montażu silnika w odkurzaczu i jedyną zaletą tego, że było, że mogłem sobie wyczyścić całą obudowę samego odkurzacza, dzięki czemu na pewno posłuży na pewno kolejne lata. Ok, dzięki za obejrzenie filmu. Cześć.